dwudziestego pierwszego sierpnia w Ołpinach odbyła się dziewiąta edycja Biegu Tropem Wilczym. Bieg Tropem Wilczym w Ołpinach odbył się po raz trzeci. Tym razem na starcie zmagań stanęło blisko stu uczestników nie tylko z Ołpin, ale i z całego powiatu tarnowskiego. Na uczestników zmagań czekały nie tylko pyszne dania przygotowane przez panie z koła gospodyń wiejskich, ale również wystawa historyczna przygotowana przez członków sekcji rekonstrukcji historycznej imieniem szesnastego Pułku Piechoty z Tarnowa.
Panie Jarosławie, dzisiaj jesteście po raz pierwszy tutaj na, podczas tego biegu Tropem Wilczym w Ołpinach. Co przygotowaliście jako pułk?
Przygotowaliśmy taką dioramę historyczną, która przedstawia improwizowane obowisko, obozowisko partyzanckie. To jest taki bardzo prosty obóz, taka bardziej może można powiedzieć czata partyzancka. Składa się z kilku, e, kilku takich prostych namiotów, z kocy, z pałatek, e, miejsce na ognisko, jakieś takie drobne rzeczy, oczywiście repliki uzbrojenia. E, W takich sytuacjach nie było potrzebne nic więcej, ponieważ oczywiście jednostki partyzanckie bardzo szybko zmieniały swoje lokalizacje, więc chodziło o to, żeby się szybko rozłożyć, przetrwać noc czy jakieś trudniejsze warunki i oczywiście szybko się złożyć, przenieść się w jakieś inne miejsce. Największą atrakcję będzie stanowiło to stanowisko, które jest z tamtej strony ciężkiego karabinu maszynowego. Tutaj będzie możliwość oczywiście zrobienia sobie pamiątkowego zdjęcia. Przywieźliśmy, e, przywieźliśmy płaszcz, przywieźliśmy hełmy. Każdy zainteresowany będzie mógł sobie tam po prostu stanąć, zrobić pamiątkową fotografię. Myślę, że będzie to taka miłe, miłe wspomnienie z dzisiejszego wydarzenia.
Czy można powiedzieć w ogóle, czy można zdradzić, który element jest najstarszy, najbardziej wiekowy?
Jeśli chodzi o takie elementy, tutaj używamy tylko replik, więc są to po prostu rzeczy nie takie stare, robione współcześnie, ale na bazie i według wytycznych dokładnych z oryginału, według szkiców i, i rysunków. Więc jeśli chodzi o takie rzeczy, no to niestety dzisiaj nie mamy nic takiego. Znaczy takie pamiątki wojenne, typu jakieś na przykład menażki, manierki, tego typu drobne rzeczy, które nam się uda gdzieś właśnie pozyskać. Niektóre rzeczy rzeczywiście były po naszym faktycznie pułku, który odtwarzamy, na przykład zapalniczkę mamy zrobioną z łuski z wygrawerowanym właśnie napisem szesnasty Pułk Piechoty, więc jest to ewidentnie pamiątka po naszych żołnierzach z tamtych czasów. Oprócz tego no, mamy jakieś drobne rzeczy typu elementy umundurowania, wyposażenia, pasy, tego typu rzeczy.
W tym roku pan nie biegnie, nie bierze udziału. Wiem, że w ubiegłym roku pan biegł. Mam rozumieć, że tutaj wiadomo z punktu widzenia tego, że, że przygotowaliście te, tego typu wystawę, pan nie bierze udziału, ale mam rozumieć, że w przyszłym roku, jeżeli już wystawy nie będzie, spróbuje pan pobiec.
Myślę, że tak. W zeszłym roku próbowałem swoich sił, oczywiście biegłem w replice umundurowania. Przyznam szczerze, że nie było to takie proste, ale pochwalę się, że dałem radę dobiec do końca.
Organizatorem biegu było Stowarzyszenie Historyczno-Patriotyczne Pro Patria, a dystans liczył symboliczne tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy metry. Wśród panów bezkonkurencyjny okazał się Jacek Słota, który do ostatnich metrów walczył o zwycięstwo z drugim na mecie Mateuszem Duranem. Wśród pań najlepsza okazała się z kolei Katarzyna Wójcik z Szerzyn.
Ze mną zwycięzca biegu Tropem Wilczym w Ołpinach, Jacek Słota. Jacek, gratuluję.
Witam, dziękuję.
E, Powiedz mi, e, nietypowa sytuacja, no bo w tamtym roku wygrał e, zmagania twój brat, w tym roku ty, wiem, że w tamtym roku nie występowałeś, w tym roku pobiegłeś, nie ma twojego brata, to by była taka rodzinna rywalizacja, no ale jak odnosisz się do dzisiejszego sukcesu?
W tamtym roku ja nie mogłem, w tym roku brat nie, brat nie mógł. Teraz ja pociągnąłem pałeczkę za niego. Może w przyszłym roku się spotkamy razem i powalczymy.
E, Powiedz mi, biorąc pod uwagę czas, jaki dzisiaj uzyskałeś, zadowolony jesteś z przebiegu w ogóle tego biegu?
O, ciężko było, Mateusz pociągnął ze mną końcówkę ładnie. Troszkę się obawiałem, że nie, nie dam rady, ale się jednak udało. Troszkę na koniec zostawiłem.
No i właśnie, powiedz mi, ty do tego biegu podchodziłeś jako faworyt, czy jednak Mateusz Duran był większym faworytem?
Równe szanse mieliśmy, bo ja miałem troszkę przerwy teraz, Mateusz dużo trenował.
Ale no, troszkę się obawiałem, nie byłem taki pewny zwycięstwa.
E, powiedz mi, jak w ogóle oceniasz dzisiejszy dzień, dzisiejszą, dzisiejszą imprezę? Uważasz, że takie wydarzenia powinny mieć miejsce częściej?
Tak, upamiętnianie powinno, o historii dużo się powinno mówić, uczyć młode pokolenia. To bardzo dobre, po, pochwalam takie zachowania.
Powiedz mi, w przyszłym roku można spodziewać się Ciebie na starcie?
O, myślę, myślę, że z bratem w końcu może się spotkamy, powalczymy.
I wówczas to może być górą?
<laughs> Mateusz Duran. <laughs>
Pani Katarzyno, dzisiaj zwycięstwo w biegu Tropem Wilczym w Ołpinach. Widzę, że jest Pani bardzo zadowolona.
<laughs> Oczywiście to był mój pierwszy bieg takiego rodzaju, biegu Tropem Wilczym, ale była cudowna trasa. Pozostali zawodnicy mocno biegli pod górę, więc trzeba było ich gonić.
Przygotowywała się Pani jakoś specjalnie do tego biegu?
Troszkę trenuję i właśnie chciałabym na tym miejscu podziękować trenerowi, także A Z S-owi Katowice i, i tej wsparciu, które miałam, czyli rodzinie i znajomym.
Proszę mi powiedzieć w ogóle, jak organizacja całego tego wydarzenia, czy Pani się podoba, czy też poziom sportowy ogólnie dzisiejszej imprezy był wysoki?
Myślę, że trasa była bardzo ciekawa i podziwiam organizatorów za zorganizację takiego przedsięwzięcia.
W przyszłym roku również można się spodziewać Pani na, na trasie biegu?
Mam nadzieję, że jeżeli jakaś kontuzja nie wyskoczy, to bardzo chętnie.
Ze mną organizatorzy tego wydarzenia, Kamila Pikusa i Michał Mitoraj. Powiedzcie mi, jak, jak oceniacie organizację dzisiejszego wydarzenia, bo nietypowo, nie w marcu, a w sierpniu pierwszy raz. No i właśnie, jak, jak wasze odczucia po tym, po tym biegu?
Tak jak pan redaktor wspomniał, bieg miał odbyć się w marcu, tak jak co roku to się działo od kilku edycji. W tym roku z racji pandemii został przesunięty najpierw na maj, teraz na sierpień. Jako organizatorzy no uważamy, że tak, no organizacja chyba, tak jak widać, wyszła świetnie. Uczestnicy dopisali na sto pakietów, które zakupiliśmy od Fundacji Wolność i Demokracja, no praktycznie wszystkie zostały wykorzystane, także jesteśmy bardzo zadowoleni. No i co nas bardzo cieszy, to, że zaangażowało się sporo grup takich em, działających na terenie naszej gminy i nie tylko. Koło Gospodyń Wiejskich, Strażacy, Grupa Rekonstrukcji Historycznej e, w osobie pana Jarosława Jopa, e, jednostka strzelecka e, z Sinicy. Także po prostu jeśli chodzi o organizację, jesteśmy bardzo zadowoleni. Na co przede wszystkim cieszy? Udział uczestników, a w tym dzieci, rodzin całych. Także to jest po prostu świetna sprawa.
Ja tutaj też chciałam podkreślić przede wszystkim to, że wydaje mi się, że faktycznie tak jak powiedziałeś tutaj ten termin letni sprzyja temu, że mamy więcej uczestników właśnie całych rodzin, młodszych, młodszych uczestników. Także na pewno widać też tego ducha i pewnie też ten termin taki weekendowy, sobotni tutaj dla nich był bardzo sprzyjający. Atmosfera jest też chyba taka weselsza letnia, więc pewnie tacy nawet niezawodowi biegacze mogli się tutaj sprawdzić bardziej niż może w takim terminie bliższym zimie, kiedy te warunki są trudne. Myślę, że po tej przerwie, po tym, tej, tym zamknięciu i siedzeniu w domu, to wszyscy tutaj tak odetchnęli już pełną piersią i, i chłoną tę atmosferę po prostu.
To już jest trzecia edycja w Ołpinach Biegu Tropem Wilczym. E, powiedzcie mi, zauważyliście, że poziom sportowy wzrasta z roku na rok, ta rywalizacja jest coraz mocniejsza?
Znaczy my generalnie robiąc ten bieg nastawiamy się po pierwsze na pamięć historyczną o bohaterach podziemia niepodległościowego, po drugie na rekreację. Nie jest to bieg typowo dla sportowców, którzy wyczynowo sport uprawiają, aczkolwiek jest kilku sportowców, którzy rok rocznie pojawiają się w Ołpinach na biegu Tropem Wilczym. Jest to Jacek Słota, który dzisiaj zwyciężył, jest to Beata Słomska, jest, jest wiele osób, które gdzieś tam po różnych biegach się pojawiają i biegają. Także ten poziom sportowy też się pojawia i on daje taką nutkę rywalizacji, która no, w każdym biegu jest potrzebna. Ale jak obserwujemy dzieci, które z takim zacięciem i z taką determinacją pokonują kolejne metry tego biegu, to jesteśmy pełni nadziei, że na następne lata będziemy z tymi dziećmi dalej organizować nasz bieg.
No właśnie, chciałem się zapytać o najstarszą i najmłodszą osobę, która brała udział w dzisiejszym wydarzeniu. Znamy wiek?
Znamy wiek w przybliżeniu, ponieważ no już tak jedną najstarszą osobę tutaj wytypowaliśmy, chyba że jeszcze się ktoś zgłosi, i to będzie no sześćdziesiąt trzy lata, także myślimy, że chyba jest to dosyć duży przekrój wiekowy, zwłaszcza że właśnie najmłodszy uczestnik no ma niespełna półtora roku, także jest to taki duży przedział wiekowy i to nas najbardziej chyba cieszy, że każdy bez jakichś takich oporów może faktycznie wziąć udział i, no i, i nikt też nie, jakby też na, na, nie naciska tak bardzo na tą rywalizację, tak jak tutaj mówiliśmy. Chociaż e, trzeba przyznać, że też na przykład e, ci sportowcy nie zawsze zajmują pierwsze miejsca i te miejsca się też na podium zmieniają, więc warto też walczyć, jeżeli ktoś ma taką ochotę.
W przyszłym roku, mam rozumieć, znowu się spotykamy w Ołpinach i czy tym razem będzie rekordowa liczba uczestników?
Tak, wstępnie już deklarowaliśmy chęć udziału w następnej edycji. No, zależy wszystko oczywiście od epidemii, która się będzie kształtować na różnym poziomie pewno. Natomiast tak, planujemy kolejną edycję, no i będziemy chcieli przynajmniej powtórzyć liczbę pakietów z tego roku, czyli, czyli sto, a być może będzie to większa liczba pakietów.